Witam bardzo serdecznie na pomeczowej konferencji po spotkaniu piętnastej kolejki o Mistrzostwo Pierwszej Ligi Grupy Południowej, w którym Nbit Gliwice rywalizował z G K S-em Tychy. Wynik widzimy na tablicy, nawet stąd, siedem do zera dla gospodarzy. Witam serdecznie na konferencji Witolda Zająca, który jest trenerem zespołu G K S-u, oraz piłkarza Piotra Kubicę. Witam również naszego szkoleniowca Sebastiana Wiewiórę oraz no, dobrze dysponowanego w dniu dzisiejszym, trzeba powiedzieć jasno, Marcina Minkusa. Najpierw o komentarz do spotkania poproszę trenera zespołu gości. Panie trenerze, słyszałem, jak schodziliście, że był taki komentarz, że nie dojechaliście na ten mecz. Potwierdza pan to?
Znaczy powiem tak, przyjeżdżając tutaj na spotkanie na pewno e, przyjechaliśmy tu po trzy punkty, zresztą jak w każdym meczu. E, I po ostatnich dwóch meczach liczyliśmy na to, że, że powalczymy tutaj o, również na hali o trzy punkty, aczkolwiek e, po, po tej pierwszej połowie e, Nbit nas troszkę szybko sprowadził do ziemi, aczkolwiek e, też te bramki w pierwszej połowie, które straciliśmy, to były gdzieś tam po naszych indywidualnych, indywidualnych błędach. Ale tak naprawdę to o to chodzi w sporcie, żeby te błędy przeciwnika wykorzystać i, i strzelić z tego bramki. Nbit dzisiaj to zrobił. E, no a druga połowa, że tak powiem, to już było brak konsekwencji u zawodników tego, co mieliśmy grać, gdzieś tam wprowadzanie swoich pomysłów na boisko. E, błędy indywidualne, dobra dyspozycja N B I T-u, no i skończyło się wynikiem siedem zero.
Bardzo dziękuję. Sebastian Wiewióra. Panie trenerze, jakie założenia przed meczem pan nakreślił swojemu zespołowi? G K S Tychy to mimo wszystko e, zespół bardzo doświadczony, to po pierwsze, do niedawna jeszcze ekstraklasowicz, mimo tego, że zajmują piąte miejsce w tabeli, to drużyna bardzo groźna.
Zgadza się, drużyna z futsalową przeszłością. Założenia na ten, założenie na ten mecz było proste. Zagrać swoje przede wszystkim, wyczekać drużynę z Tychów, poczekać na ich błąd. Znamy swoją wartość, wiemy, co potrafimy i, i cierpliwość, cierpliwość, wykorzystywanie sytuacji, które stwarza, stwarzamy, bo no, nie ma możliwości, żebyśmy tych sytuacji nie, nie stwarzali. Uczulałem chłopaków, żeby byli cierpliwi, skoncentrowani i, i pierwszą, drugą sytuację, którą stworzymy, że, żebyśmy zakończyli bramką i mecz się wtedy ułoży. No i tak ten generalnie mecz wyglądał. Do, do przerwy nie graliśmy jakichś cudownych zawodów, bo, bo, bo gra była szarpana, chłopcy narzekali na to, że hala jest śliska i faktycznie gdzieś tam ta piłka uciekała, przeszkadzała do przerwy. Po przerwie sobie z tym tematem w inny sposób poradziliśmy i już tak naprawdę to była egzekucja. Czekaliśmy na, na drużynę z tyłu, która musiała się otworzyć.
No i, i sytuacje, które, które stwarzaliśmy z kontry bądź z ataku pozycyjnego wykorzystywaliśmy. Skończyło się siedem zero. Przekonujące zwycięstwo, było nam to zwycięstwo bardzo potrzebne, bo te pierwsze trzy mecze, które wygraliśmy w stosunku jedną bądź dwoma bramkami, były takie zawsze to zwycięstwa, ale mało przekonywujące i to też bardzo jest budujące dla, dla drużyny, że, że w takim stosunku wygraliśmy w końcu. Myślę, że uwierzymy, że faktycznie idziemy w dobrym kierunku, bo, bo to była kwestia czasu, kiedy, jak to się mówi, zaskoczymy i wygramy zdecydowanie przekonująco i chłopcy uwierzą w stu procentach, że, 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 no, że awans, że cel, który, o który gramy, jest, jest już tak naprawdę niedaleko.
Panie Piotrze, na niewiele pozwolił wam dzisiaj rywal, gospodarz Nbit Gliwice. Nie mieliście wielu klarownych sytuacji. No chyba można byłoby je zliczyć na palcach może jednej i połowy drugiej ręki w całym spotkaniu. Jak pan to ocenia?
No tak było, no, zespół N B to był jak dla mnie raz, dwa razy co najmniej lepszy i szybkościowo, motorycznie, no we wszystkim. W strzałach, bo najważniejsze są bramki, najwięcej strzałów oddaliśmy może, tak jak pan mówi, na jednej ręce może żeśmy oddali światu bramki, no, pięć strzałów. Jak się, jak się nie wykorzystuje też tego, co ma, no to jak tu wygrać mecz albo chociaż rywalizować.
Dziękuję bardzo. Do Marcina jeszcze poprosimy o przesunięcie. Marcin Mikus, dzisiaj znakomite zawody. Dwa gole, kilka asyst, świetna dyspozycja, agresywna gra na boisku. Jak oceniasz? To chyba sam powiesz, że dobry mecz w twoim wykonaniu.
No dzisiaj tak, dzisiaj zagrałem dobry mecz, ale to dzięki kolegom, którzy mnie podbudowują co mecz. No także udało się, kurde, zagrać dobrą piłkę dzisiaj, no i jestem zadowolony z tego, żeśmy wygrali siedem zero.
Panie trenerze, zwracam się do pana trenera Zająca. Rzeczywiście upatruje pan Nbit, bo ogląda pan przecież mecze, bywa pan na innych boiskach. Czy Nbit to faworyt numer jeden do awansu do Ekstraklasy?
No jak tabela pokazuje przede wszystkim, to jak najbardziej, że tak powiem, dzisiaj, dzisiaj w, zrobili kolejny krok w stronę Ekstraklasy, zdobyli trzy punkty i tak naprawdę już dużo, dużo tam nie, nie, nie trzeba, żeby, żeby zrobić ten awans. Także są na pierwszym miejscu, zajmują, myślę, że ja też, że tak powiem, nie znam wszystkich drużyn, bo dopiero parę meczy zobaczyłem gdzieś tam sobie na materiale wideo. Miałem okazję też grać z, z nie wszystkimi jeszcze zespołami z tej pierwszej ligi, ale myślę, że patrząc na, na dzisiejszy skład i na to, co tutaj drużyna N B T pokazała nam na boisku, to myślę, że tak, doświadczenie, umiejętność wykorzystania błędu przeciwnika, no myślę, że, że to miejsce, które zajmują w tej chwili w pierwszej lidze na pierwszym miejscu, że, że jest jak najbardziej zasłużone. No, mówię, sama, sama ilość punktów pokazuje.
Por-
No.
Poradzą sobie w Ekstraklasie z taką dyspozycją, z takim składem personalnym, jak pan sądzi? Ogląda pan mecze Ekstra.
Oglądam, oglądam. Myślę, że Ekstraklasa w tym sezonie, w tym sezonie jest wyjątkowo też wyrównana i Jak pokazują ostatnie mecze, każdy z każdym tam wygrywa, także, także myślę, że tutaj Nbit może być drużyną, która dołączy i też gdzieś tam sprawi kilka niespodzianek, ale mówię, tak jak naprawdę parkiet zweryfikuje, tak mówię, teraz ostatnia drużyna wygrywa z trzecim miejscem w Ekstraklasie, także naprawdę jest, jest, w tym roku jest bardzo wyrównana ta Ekstraklasa. Więc życzę im tego tak samo, jak jeśli, jeśli zrobią ten awans, żeby też tak to było.
Jeszcze do... Jasne, dziękuję bardzo. Jeszcze ostatnie pytanie do Sebastiana. Sebastian, dzisiaj e, prowadziłeś sam z uwagi na to, że trener Maksym został e, ukarany. Prowadziłeś sam zespół. No i tobie przypadła ta, myślę, sympatyczna e, przyjemność wprowadzenia na boisko debiutanta, absolutnego debiutanta, zawodnika Nbit Gliwice, więc swojego wychowanka, e, kolegę, który nazywa się Denis Rogon. E, założenie było takie, że go wprowadzamy w ogóle w czasie meczu i w ogóle jest założenie takie, żeby tą młodzież troszeczkę tam wrzucać do pierwszego składu, żeby się ogrywała. Jak na to patrzycie jako sztab szkoleniowy?
No zgadza się to, że, że dzisiaj sam prowadziłem tą drużynę, znaczy naszą drużynę Nbit, to wynikało jak gdyby z przymusu. No, <laughs> kolega Szymon został ukarany za ostatnie wybryki na, na meczu w Komprachcicach, no i, i, i było jak było, tak. Jeżeli chodzi o, o Denisa, no jak najbardziej mamy, mamy grupy młodzieżowe w, w swoim klubie, no i chcemy jak gdyby tym chłopakom też wyciągnąć rękę, rękę do nich, żeby, żeby czuli, że, że, że się nimi interesujemy, że, że patrzymy na nich, trenują we czterech z nami. I, i takie było założenie, że, że weźmiemy jednego chłopaka dzisiaj na ten mecz, jeżeli będzie, będzie się mecz oczywiście dobrze układał, będzie bezpieczna przewaga bramkowa, no to będziemy powoli wprowadzali tych chłopaków, żeby niech czują tą samą atmosferę meczu. Wiadomo, pierwsze koty za płotek się mówi, to, to i stres u takiego chłopaka. To to jest wszystko potrzebne ty, ty, tym zawodnikom, że, żeby się budowali sami sobie, że, żeby z chłopakami też trochę inaczej współżyli, że, że, żeby tego doświadczenia, doświadczenia nabierali. No i zobaczymy, co z tego w przyszłości wyjdzie. No, wiadomo, że, że od razu nikt nie będzie wielkim piłkarzem, no ale trzeba, trzeba dać chłopakom szansę, żeby nikt nam potem nie zarzucił, jeden drugi, że, że chcieli, oni trenowali, a my gdzieś tam ich pomijamy. No, to takie założenie. Wiadomo, że, że mamy drużynę wiekowo zaawansowaną i kiedyś to, mam nadzieję, będzie przyszłość tego klubu.
Bardzo dziękuję. Dziękuję pan, Państwu za udział w tej konferencji. Gratuluję zwycięzcom, współczuję bardzo pokonanym. Życzę bezpiecznego powrotu do Tychów i do zobaczenia ponownie w Gliwicach.
Dziękujemy.
Dziękuję. Dzięki.
Powodzenia, Wiciu.
Dzięki.